A my nowy rok stwierdziliśmy, że spędzimy w spa. Czy to był dobry pomysł?
Nie wiem.
Ale jest pięknie.
Tu jest świetnie.
Ale to wygląda. Słuchajcie, to było najlepsze doświadczenie w całym moim życiu. To był 4 godziny taki recovery treatment, idealny na dzień posylwestrowy. Wow. Jeszcze raz. Jak to w ogóle pięknie.